Piłkarskiego Euro, czyli turniej Mini Euro 2012 Cup. W rolach głównych 8 drużyn z Polski i Ukrainy. 12 i 14-latkowie rozegrali 50 spotkań, padło 47 bramek, a emocje zobaczcie Państwo sami.
Polskę reprezentowały kluby z Nowej Dęby, Skopania, Stalowej Woli, Gorzyc i Grębowa. Ukrainę z Gródka, Komarna i Lwowa. A wszystkich uczestników turnieju połączyło jedno – miłość do piłki nożnej, której siła, jak się okazuje, od wieku nie zależy.
W całym moim życiu zawsze gram. Zawsze chodzę na treningi.
Co dalej?
No i lubię piłkę strasznie.
Ja gram w piłkę nożną już od czterech lat i jest to bardzo dla mnie ważne.
Dlaczego?
Dlatego, że chcę e, grać na Euro, jak wyrosnę.
Ducha zbliżających się polsko-ukraińskich mistrzostw i wielkich sportowych emocji czuć było także tu, w Nowej Dębie. A pomagały w tym nie tylko wspaniałe puchary dla zwycięzców, ale też bardzo zacięta walka o każdy punkt.
Bardzo się podoba to, że to euro odczuwamy na różnych poziomach, jak i na najniższym, że dzieciaki sobie mogą też odczuć to, pograć tą piłkę. I jest to również integracja Polski i Ukrainy, co jest bardzo ważne.
Uczestnicy turnieju nie mieli żadnych wątpliwości, że właśnie tak jest.
Czuć taki przedsmak emocji euro?
Tak. Gościem specjalnym turnieju był najmłodszy skład Pogoni Lwów. Reaktywowany kilka lat temu legendarny polski klub sportowy przyjechał do Nowej Dęby po raz drugi. Za każdym razem spotyka się nie tylko z ciepłym przyjęciem, ale też z bardzo konkretnym wsparciem.
W 2008 roku zorganizowaliśmy turniej charytatywny na Nowodębskim Stadionie. Wtedy grali dorośli. Udało nam się zebrać sprzęt sportowy oraz kwotę pieniędzy na wsparcie klubu. Yy, Dzisiaj grają yy, dzieci. Mamy nadzieję, że to nie jest yy, drugi i ostatni raz, tylko że ta współpraca będzie cykliczna.
Tym razem Pogoń pojedzie do domu z kompletem nowych piłkarskich strojów.
Każde wsparcie dla nas jest ważne, ponieważ klub jest właśnie na starcie, powinien rozwijać i każda pomoc jest dla nas. Dziękujemy właśnie bardzo za zaproszenie organizatorom i w szczególności Nowej Dębie.
Turniejowi patronowali Sławko i Sławek, czyli oficjalne maskotki polsko-ukraińskich mistrzostw, do których już tylko 76 dni.
Znamy już tegoroczną Miss Matu.